Cześć, witam was w kolejnym odcinku na kanale Koza Menadżer. Dla was w odcinku kolejnym, dla mnie pierwszym odcinku po naprawdę sporej przerwie, em, po której wróciłem, żeby nagrać odcinki na zapas i jeszcze sobie wyjechać, em, więc e, powiem szczerze, nagrywam ten odcinek po raz nie wiem który, język mi się plącze, czasami mówię głupoty. To jest ostateczna wersja. To, to, to może być fatalny film. Jeżeli taki będzie, to po prostu was przepraszam, ale mam nadzieję, że mimo wszystko zostawicie łapkę w górę. Zapraszam was oczywiście na stronę partnera e, tego kanału, jak i innych kanałów, czyli oczywiście r gol kropka com. Tam z hasłem koza dziesięć macie dziesięć procent zniżki, ale to co najważniejsze, jeszcze mamy końcóweczkę lipca, a w lipcu obowiązuje cały czas e, podwojony cashback w programie lojalnościowym, więc warto naprawdę się z tym zapoznać, słuchajcie. Bo to jeszcze łączy się z moim kodem, więc ten lipiec jest bardzo opłacalny, a że za niedługo się skończy, no to potem możecie mieć pretensje tylko i wyłącznie do siebie. I czasami tak jest, że w ogóle sobie czegoś życzymy, a potem mamy pretensje. Mam nadzieję, że tak nie będzie z FIFA dwadzieścia dwa i pomysłami, które podsyłaliście na moim Instagramie. Link do mojego Instagrama macie na dole w opisie. Zaglądajcie tam koniecznie, ponieważ są tam zdjęcia, są tam em, informacje na temat tego, co się u mnie dzieje, e, a będzie działo się sporo w najbliższym czasie, bo em, tak jak mówię, teraz jeszcze wyjeżdżam, ale to już będzie wyjazd dla mnie aktywny bar-, bardzo mocno, bo chciałbym, żeby E, sierpień był już przeze mnie fajnie przepracowany fizycznie, żebym w, we wrześniu, a najpóźniej w październiku był w najlepszej piłkarskiej formie życia, bo może coś z tego też się urodzi, zobaczymy. E, więc warto mnie tam obserwować, e, i dzięki temu możecie być ze mną w kontakcie. Tutaj widzicie wasze propozycje, wasze e, komentarze do tego, co ja pisałem, e, co, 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 o co was prosiłem e, na moim Instagramie. Ja prosiłem was o to, żebyście dawali e, pomysły na to, co chcielibyście zobaczyć w karierze w FIFA dwadzieścia dwa. Oczywiście to nie zostanie zaimplementowane, bo kariera już jest gotowa. Ja nie mam pojęcia, jak ona wygląda, jeszcze nie miałem dostępu wcześniejszego do FIFA, mam nadzieję, że będę miał, e, szczególnie do tych karierowych rzeczy, nie ukrywam, że mnie to interesuje bardzo, ale jestem ciekawy tego, czego wy sobie życzycie i fajnie moim zdaniem um, użyć tego jako takiego pola do dyskusji, więc mam nadzieję, że będziecie wy dyskutowali w komentarzach z tymi propozycjami, może ze mną, jeżeli się nie zgadzacie, no i że taki film wam się spodoba. Zaczynamy od, po, od tego, aby było więcej wypowiedzi na konferencjach prasowych oraz rozmowy z zawodnikami w pierwszej połowie spotkania. Zgadzam się tutaj z propozycją Igora. Niki mam ucięte i, i, i zdjęcia, bo może ktoś sobie tego nie życzył, dlatego też będę czytał, kto pytanie zadał, ale chyba sami rozumiecie, myślę, że wszyscy będą się komfortowo bardziej z tym czuli. Zgadzam się z tym w stu procentach, ale jakby ja przede wszystkim chciałbym, żeby te wypowiedzi miały wpływ i to realny wpływ, nawet jeżeli, żeby te pozytywne wypowiedzi czasami miały wpływ odrobinkę gorszy może nawet, niż byśmy sobie tego życzyli. Czyli na przykład motywujemy chłopaka młodego, ale się okazuje, że on ma na przykład, nie wiem, nawet niech to działa zero-jedynkowo, że na młodych taka motywacja może działać zbyt dobrze i taki ziomeczek na przykład spala nam się w pierwszej połowie i spada mu kondycja, co prawda pracuje na pełnych obrotach, ale gościu nam się po prostu wypala po pierwszej połowie. Byłoby to naprawdę, naprawdę super. Też, że nagana na pił-, znaczy Najazd na piłkarza ma większe znaczenie, bo ja mam wrażenie, że my sobie pitu pitu na tych konferencjach, a czy to ma jakiś wpływ? No właśnie, aczkolwiek przyznam szczerze, też z-, z-, zaczynając tutaj to, o czym, o, o czym będziemy sobie gadali, moim zdaniem FIFA, y, kariera w FIFA dwadzieścia jeden była bardzo udana, więc y, też daje dużo możliwości właśnie do, do, do rozbudowy, więc też y, ja, ja nie chcę, żeby ten film wybrzmiał jako jakieś nagrze-, na-, narzekanie, bo tak jak na przykład na gameplay FIFA możemy najeżdżać, tak uważam, że między innymi na tryb kariery do końca nie mamy prawa, bo on wygląda w moim odczuciu bardzo obiecująco. Jeszcze nie wygląda tak, jakbyśmy tego chcieli, o czym doskonale wiecie, oglądając moje materiały, ale wydaje mi się, że to jest bardzo fajna baza do tego, żeby ta kariera, em, zrobiła kroki naprzód. Możliwość napisania do piłkarza. Przyznam szczerze, w poprzedniej nagrywce dotarłem do tego pytania i nie mam pojęcia, co one, co ono, em, ma oznaczać. Wydaje mi się, że to ma być jakieś bardziej, nie wiem, perswazja przy negocjacjach. To by było fajne, że wiecie, że zawodnik nie jest przekonany. Spoko by było, żeby te negocjacje były odrobinę trudniejsze. Znaczy zmierzam do tego, żeby one trwały dłużej. No bo zobaczcie na przykład, ile trwały negocjacje, jeśli chodzi o Jadona Sancho. Eee, Manchester United kupował go tak naprawdę przez dwa lata. Ja nie mówię, żebyśmy aż tak się tutaj męczyli, e, ale fajnie by było, żeby, em, była jedna, druga, trzecia odmowa i żebyśmy na przykład kupowali zawodnika przez pięć dni, a nie przez godzinę. Oczywiście takie deale też dochodzą do skutku, patrz, Mesut Özil w Arsenalu w ostatnich godzinach i tak dalej, ale, ale fajne by to było, żeby, em, to było troszkę rozbudowane i może, żeby czasami zawodnika trzeba było przekonać, mówiąc mu, jaki mamy tutaj projekt, obiecując mu, że będziemy mieli Ligę Mistrzów i tak dalej, to by było, em, naprawdę, naprawdę spoko. Widzieć, jak zawodnik radzi sobie na wypożyczeniu, zgadzam się. Fajnie by było w ogóle mieć dostęp do bardziej rozbudowanych statystyk. Wydaje mi się, że coś takiego ma szansę się pojawić, ponieważ w fucie coś takiego, e, wiem, że będzie, jeśli chodzi w ogóle o bazę statystyk, że ona będzie bardziej rozbudowana. Więc mam nadzieję, że w karierze też będzie więcej tych, e, rzeczy. Projektowanie własnych strojów na kolejne sezony. I to jest temat, który pojawia się co roku i to jest temat, o którym wszyscy piszą, żeby tego chcieli. E, i jest to dla mnie propozycja absurdalna. To jest coś, co nie ma prawa się pojawić, a jeżeli się pojawi, to nie mam pojęcia, jakby miało to wyglądać. Słuchajcie, e, jakby piłka nożna to jest biznes, yy, kluby mają też swoje wizerunki, sponsorzy mają swoje wizerunki, yy, sponsorzy techniczni, czyli no nie wiem, na przykład Nike tutaj na tym stroju mają swoje wizerunki, yy, i nie można w to ingerować, po prostu. Ja wiem, że wszyscy mówią, że to jest gra i wszyscy by chcieli, ale pewnych rzeczy nie można zrobić, yy, między innymi dlatego, że yy, no jakby jak sobie to wyobrażacie? Nie jest możliwe usunąć sponsora ze strojów, bo ja wiem, że wy myślicie, jakby, ja rozumiem argumentację, że to jest dwa tysiące dwudziesty piąty rok, dajmy na to, gra, e, ale, ale umowy są na ten rok i produkt, jakim jest FIFA dwadzieścia dwa, jest jakby na ten sezon, który nam się rozpocznie, e, więc musi, wszystkie umowy muszą obowiązywać. E, firmy nie pozwolą na przykład na ingerencję w kolory albo umiejscowienie logotypów, więc tak naprawdę manewrować można by było tylko barwami klubu, a i to też nie do końca, bo między innymi pomyślmy, ja myślałem na przykład, że można by było zrobić tak, żeby po prostu wracały kolory strojów z poprzednich lat, ale zastanówmy się na przykład nad tym, że mam nad sobą, na sobie koszulkę Wenecja F C. Wenecja awansowała do Serie A. To jest strój bardzo fajny, tylko nie wiem, czy go widać do końca, ale to jest strój Nike, prawda? A teraz yy, Wenecja ma stroje Kappy. No i co? Kappa miałaby wykorzystać strój Nike z lat poprzednich? No nie ma takiej możliwości, e, więc... Yy, no właśnie, jak to zrobić? A pomyślmy o, jakby, em, pomyślmy o tym, że są firmy, które mają sponsorów parę lat wstecz, e, znaczy pa, przez, przez wiele lat, jak na przykład Bayern Monachium, więc teoretycznie mógłby wracać do em, poprzednich strojów, ale są na przykład zespoły, które właśnie zmieniły partnerów technicznych i nie miałyby tej bazy, więc jest to absolutnie nie do zrobienia, em, więc jakby ja rozumiem, żebyśmy tego chcieli, bo rzeczywiście nudne jest to e, masakrycznie wtedy, kiedy, em, wtedy, kiedy yy, E, ciągle te stroje są takie same, no ale niestety nie mamy możliwości e, na to wpłynąć i, i trzeba to po prostu zaakceptować. Jedyny wybór, jedyna możliwość byłaby taka, żeby zespoły budowały swoją bazę, em, swoją bazę strojów, ale co, wtedy każdy zespół w FIFA musiałby to zrobić, no, no nie wierzę, żeby e, chciało się to robić, nie wiem, Leyton Orient albo komuś innemu, no, no nie ma takiej opcji, więc to jest niestety coś, co zwyczajnie trzeba zaakceptować. Możliwość przesuwania zawodników do rezerw, tak jest i tutaj e, Konon, zgadzam się z tobą z w stu albo w dwustu procentach, bo to by było naprawdę super, gdybyśmy mieli zespół rezerw albo przynajmniej zespół młodzieżowy. Chodzi o to, żeby ci młodzi zawodnicy mieli miejsce na grę, bo niestety możliwości rozwoju młodych graczy moim zdaniem są zbyt ograniczone, bo no, no jakby mamy tą ograniczoną liczbę slotów treningowych e, i jakby treningami można rozwijać zawodników szybko, ale meczowo niezbyt. I tutaj zespół rezerw to by była naprawdę super sprawa. Obserwacja meczu. Oj, bateria, stan niski. Obserwacja meczu bez konieczności kontrolowania w trybie kariery. Super sprawa. Jestem bardzo e, za tym i mam nadzieję, że to wróci, bo to kiedyś w FIFA było. Lepsze serwery, no to nie to. Żeby była polska pierwsza liga, e, to by było bardzo fajne. Nie wiem, jakieś ligi są zapowiadane, ale nie mam e, pojęcia. E, tutaj Rzepcki e, bardzo fajną propozycję, znaczy bardzo dużo propozycji dał. E, robienie strojów, e, no to, to już gadaliśmy. Drużyny B, no to o tym też rozmawialiśmy, czyli fajne by były jakieś rezerwy albo tak dalej. Ehm, co tu mamy dalej? Wybór sparring partnerów, bo nie każdy zostaje zapraszany na turnieje. To by było spoko rzeczywiście, żeby tak robić i na przykład kiedy jesteśmy na przykład, nie wiem, Leyton Orient, już będę jechał tym zespołem, to że em, możemy jakieś e, małe kluby albo na przykład sparring ze swoimi rezerwami zorganizować. Szkółkę juniorów, e, fajnie by było, jakbyśmy wiedzieli, jak im idzie, czy e, jak idzie zawodnikowi. E, no to by było naprawdę, e, to by było naprawdę spoko, e, żeby właśnie w ten sposób to działało, żebyśmy żebyśmy mieli żebyśmy mieli te rezerwy, żeby te treningi na coś wpływały, oprócz skupienia na przykład rozwój i tak dalej. Okej, tworzenie stroju dla klubu, widok z ławki rezerwowych w karierze menadżera. To by było naprawdę ciekawe. Co prawda, wydaje mi się, że byłoby to absolutnie niewygodne. Znaczy, myślę sobie o tym, jak wygląda to w N B A dwa K. Nie grałem w dwa K dwadzieścia jeden, grałem w dwa K dwadzieścia, ale myślę, że ten, ten widok się nie zmienił, że stoimy, siedzimy na ławce i oglądamy. Po pierwsze byłoby to mega nudne, a po drugie niewiele byłoby widać, więc nie wiem, czy nam by się to do końca podobało, ale jest to ciekawy pomysł. Dalej mamy, na pewno w symulacji jest za mało przerw, fauli, kontuzji i tak dalej. No to jest to, co mówiłem. To jest to, co mówiłem, że te symulacje to jest znakomity kierunek, ale słuchajcie, no nie może być tak, że piłka nie wychodzi na aut przez trzydzieści minut rozgrywki, że jest, są dwa faule w meczu i tak dalej. Piłka nożna bardzo często jest sportem dosyć wolnym. I niestety ta symulacja tak nie wygląda, znaczy przerywanym, że e, piłki wychodzą i tak dalej. No zobaczcie, jak czasami jest, że piłka jest przy aucie parę razy i tam e, ktoś spróbuje przyjąć, wyjdzie, potem założy pressing i tak dalej. Fajnie, gdyby rzeczywiście tego było więcej. Do zmiany wszystko. No z tym się nie zgadzam, tak jak mówię, jakby można sobie robić jaja i tak dalej, ale trzeba naprawdę tę karierę w FIFA dwadzieścia jeden uszanować, bo moim zdaniem była naprawdę fajnym, e, była naprawdę fajnym kierunkiem. Lepszy system negocjacji, bardziej rozbudowane symulacje, więcej taktyk, trening dla wszystkich. E, treningi dla wszystkich to jest fajna rzecz, bo rzeczywiście jest absurdalne to, że część zawodników trenujemy, część nie trenujemy. To jest tak, jakby paru zawodników nie przyjeżdżało na treningi, e, więc zgadzam się z tym. Więcej, e, więcej taktyk, zgadzam się z tym także, e, bo e, to by było, e, bo, bo to jest fajna, to będzie fa-, to byłaby fajna rzecz, żeby to się rozwinęło i to się powinno rozwinąć, bo będzie to w Ultimate Team, to już wiemy, więc myślę, że to będzie. No i lepszy system negocjacji, czyli to jest to, o czym ja mówiłem, że, że, że fajnie by było, żeby te negocjacje nie były tak monotonne, jak są do tej pory. Fajnie, żeby były nowe problemy na przykład zawodników, typu dajmy na to, piłkarz nie chce przejść do zespołu bez Ligi Mistrzów, bez Ligi Europy em, i trzeba go nakłonić finansowo. To by było spoko. <coughs> Przepraszam. No i fajne by było też to, żeby te negocjacje, żeby te pieniądze na coś wpływały, znaczy. Bo em, mamy sytuację, w których na przykład zespół kupuje piłkarza na ławkę i daje mu gigantyczne pieniądze. A w FIFA konstru- skonstruowane są negocjacje tak, że kupujesz piłkarza i najpierw musisz określić pozycję. Czyli jeżeli on nie chce iść na ławkę, to nie pójdzie, mimo że ty możesz mu zaproponować bonus cztery miliony, nie? No i właśnie, to jest słabe, więc fajnie by było, żeby to zostało, żeby to zostało zmienione. No i na pewno bardziej rozbudowana szkółka juniorów. I powiem szczerze, przeglądałem sobie te komentarze tak pobieżnie i wydaje mi się, że to, co widziałem, to tutaj nie wiem, czy zobaczymy jeszcze coś nowego. Choć jest tu na przykład bardzo fajna propozycja, powrót losowych wydarzeń, takich jak em, było w karierach w starych fifach. Zgadzam się, to było naprawdę spoko. Em, tam były rzeczywiście różne rzeczy, na przykład, nie wiem, były też, można było zorganizować kolacje z zawodnikami i tak dalej. Takich rzeczy powinno być naprawdę dużo, bo to, to mogą być rzeczy tekstowe, em, które będą dodawały nam em, naprawdę dużo Dużo takiego smaczku do tej kariery. E, wie, wiecie, wyjście z drużyną po nieudanym meczu, możliwość wpływania na te morale inaczej, e, jakiekolwiek, jakiekolwiek inne sprawy. Przede wszystkim ja cały czas dziwię się, że na przykład nie ma takiej głupoty jak e, limity drużynowe. Znaczy, zmierzam do tego, są limity zawodników z danych, e, znaczy spoza Unii i tak dalej, są zezwolenia na pracę. Na przykład ja gram teraz, e, zresztą będziemy o tym rozmawiali w jednym z odcinków, w e, Football Managera Mobile e, i muszę powiedzieć, że tam te wszystkie rzeczy są, a to jest gra mobilna, e, a te wszystkie rzeczy są rozwiązane tekstowo i mimo wszystko człowiek bawi się w to, w tym znakomicie, więc to naprawdę powinno być, nie tylko te losowe zdarzenia, ale także zdarzenia takie, no prawdziwe, znaczy nie wiem, czy to zdarzenia, wymagania ligowe. To głupia rzecz, ten młodzieżowiec, jesteśmy w stanie zrobić S B C w FIFA z pięćdziesięcioma pięcioma różnymi tysiącami wymagań, em, a nie jesteśmy w stanie po prostu zrobić tego, że nie możesz odpalić meczu bez gościa poniżej danego wieku w karierze. To by było fajne, gdyby coś takiego się pojawiło. Rzecz. Tutaj tak samo podobają mi się te dwie propozycje. Oczywiście drużyna juniorska, o tym rozmawialiśmy, ale bardzo też podoba mi się klauzula st- strachu wpisana tutaj e, w kontrakt, czyli wypożyczeniowy, czyli że jak wypożyczysz piłkarza do innego klubu, to nie może grać przeciwko tobie. To jest bardzo, bardzo fajny, e, to jest bardzo fajna propozycja. E, Myślę, że to by, to, to, to by było spoko, gdyby te klauzule były. Ym, albo może dodany taki element, wiecie, w zapisie kontraktowym, to by było spoko. No i tu widzimy kolejną propozycję, która moim zdaniem jest ciekawa, żeby kluby posiadały mniejsze pieniądze, aby ciężej było ściągać tych najlepszych zawodników. Ym, to jest propozycja Kmilka. Yy, zgadzam się, bo mam wrażenie, że kariera w FIFA jest troszeczkę za łatwa. Ja nie mówię o tym, że to ma być, wiecie, e, siedzenie i męczenie się, żeby zatrzymać robotę, no nie? Ale kurczę, tak naprawdę w ciągu dwóch sezonów jesteśmy w stanie, dwóch, trzech sezonów, jesteśmy w stanie z naprawdę słabego zespołu, typu, no teraz nie wiem, jaki zespół mogę powiedzieć, ale no nie wiem, z takiego zespołu jak Eee, weźmy sobie z Premier League zespół, żeby nie było ograniczeń, Brighton. Do Brightonu w ciągu trzech sezonów byłbym w stanie ściągnąć Kyliana Mbappé. I dobrze o tym wiemy, że bylibyśmy w stanie to zrobić. No, no, no nie powinno to tak wyglądać, prawda? To, to, to nie powinno tak być. Zatem yy, nawet gdyby teraz Brighton wygrał dwa razy z rzędu Ligę Angielską i zdobył Ligę Mistrzów, no to nadal byłby Brightonem. Oczywiście yy, Brightonem lepszym, ale zobaczmy, ile czasu trwa, żeby Leicester City wskoczyło na ten topowy poziom, a na razie jeszcze nie wskoczyło. No Leicester City yy, w ostatnich latach było zespołem lepszym sportowo, wydaje mi się, i lepiej prowadzonym to na pewno niż Arsenal, niż Manchester United, no bo patrząc jakby na ostatnie lata, no Tak jest, jest, jest klubem dużo, dużo też stabilniejszym, dużo jakby klubem z dużo lepszymi perspektywami moim zdaniem niż, niż między innymi Arsenal. Więc no, jak o tym pomyślimy, to, to, to nadal to przecież w, w głowach ludzi, nie wiem, Tottenham jest wyżej nad e, Leicester, czy Arsenal jest wyżej na, nad Leicester, a tak naprawdę no Leicester w, jest teraz lepszym zespołem. Nie mówię, że jest większym zespołem, ale jest na pewno lepszym zespołem e, i e, nadal, gdyby jakiś zawodnik miał wybrać klub, wydaje mi się, że mimo wszystko prędzej poszedłby do Arsenalu, Tottenhamu, Manchester United to już na pewno, czy do, niż do Leicester, więc to, to powinno być zmienione, że za szybko czasami pewne rzeczy się dzieją, a z drugiej strony czasami dzieją się, czasami te ograniczenia są absurdalne, kiedy, nie wiem, prowadzimy Ajax, a nie chce do nas przyjść gościu oceniony na osiemdziesiąt cztery, chociaż bylibyśmy dla niego fajnym kierunkiem, więc to na pewno powinno się zmienić i, i z tym się zgadzam. No bo między innymi yy, i tutaj widzę, że <laughs> więcej draftów. Yy, widzę, że yy, no właśnie na przykład yy, gdzie my, gdzie my to mamy, kto to napisał? Yy, Kacper, yy, Kacper to napisał, że, yy, że właśnie trudniejsze zarządzanie budżetem, bo po dwóch yy, dobrych sezonach masz dwieście milionów, co psuje radość z gry. No i właśnie, yy, to, yy, to powinno być zmienione i powiem szczerze, jak patrzę na wasze propozycje, yy, to moim zdaniem jest tutaj jeden wniosek z tego wszystkiego, a mianowicie kariera naprawdę większości z nas nam się podoba. Kariera w FIFA dwadzieścia jeden, bo ona poszła w bardzo dobrym kierunku, ale wszyscy chcielibyśmy więcej. Wszyscy chcielibyśmy to bardziej szczegółowe, bardziej rozbudowane. Ciekawy jestem, jak to wyjdzie. Słuchajcie, ciekawy jestem, jak to wyjdzie. Naprawdę już nie mogę doczekać się FIFA dwadzieścia dwa, bo fajnie by było, żeby było to, co mamy teraz, tylko z większą ilością cutscenek przy negocjacjach, z bardziej rozbudowanym tym wszystkim i bardziej uszczegółowionym. Więc to jest niesamowite, że doszliśmy do takiego momentu, kiedy naprawdę nam się podoba, bo ja widzę po komentarzach, że większości z was to wszystko siedzi, tylko chcecie po prostu, a w zasadzie chcemy więcej e, i jedyna nowość, którą wszyscy by chętnie zobaczyli, no to rzeczywiście jakiś, jakaś możliwość grania juniorami w innych rozgrywkach. Czy to będzie, czy nie, zobaczymy. E, wymyśliłem sobie taki luźny odcinek, mam nadzieję, że wam się podobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał. Za dziś bardzo wam dziękuję. E, jutro widzimy się w... A jutro wam nie powiem, w czym się widzimy. Przyjdźcie, zobaczcie i mam nadzieję, że wam się spodoba. Na razie.